Zombie atak to pierwsze, tak?
Tak, cześć, witajcie z tej strony Karlos Santiago, źle czekoladę i dlatego może mnie niedobrze słychać.
E, ale okej.
Cześć, witajcie z tej strony Karlos Santiago, to jest zombie.
Dobra. No to Eluwinka jeszcze raz.
Już wiem, jak to działa.
Aha, no to super.
Więc ogółem jestem przetrwałem po apokalipsie.
Easy. Easy boy. Um,
A, explosive zombie.
za mną jest jakiś gościu. Okej, to jest... Y, mam brać prezenty? E? O.
Jesteś na serwerze, okej. Dostałem granatę.
To dobrze.
Hej, widzowie, mam takie super pytanie. Nagrać G T A? Hej, dołączyłeś i jesteś już na mapie?
No jestem.
Grałeś już w to kiedyś?
Tak.
Kurde, to ty masz jakieś rzeczy, bo ja mam inne konto. Na jednym koncie serio mam takie super rzeczy.
Zabiłem kiedyś tysiąc sto pięćdziesiąt zombiaków.
Tu, ale przecież zrobisz, zrobiłeś nowe konto od początku. Nie. Czyli w zasadzie mamy wszystko i tak od początku.
Ile masz kili? Kili?
Czego?
Dwa? Ja osiem.
Ale czego? Kills?
Ja jesteś na tej mapie?
Tak.
Okej.
Wave clear. Wave seven.
Czyli siódma fala.
No.
Ale jesteś na samej górze tego. Stop, nie zeskakuj!
Nie.
A nie, to był zombiak.
Widzę się.
Okej, to będę się nie ruszał, zanim nie ten... Hm. Granat.
Pięć cashu. Gwiazdka.
Gdzie jesteś? Widzę cię! Chodź tu.
Też się.
Chodź.
O, widzę cię. Zombiak. piętnaście kilów.
dwadzieścia trzy kile mam. O, tam są. Nie strzelajcie do nich, chamy.
Wave clear. To dobrze.
Granata rzuciłem, ale nie trafiłem nim. <laughs>
O nie, kogoś z nas zabili.
Zobacz, ja tutaj mam nóż, siop.
Wow, ja też. O nie, zabili mnie. Mam osiemnaście kili.
Ja na szczęście mam więcej.
Ile? piętnaście?
trzydzieści trzy.
Co? Jak? Możliwe, bo nic nie zrobiłeś.
I po wodzie da się chodzić i w wodę da się strzelać.
Nic nie robiłeś. O, mam jakimś cudem dwadzieścia. Już są slajmy.
A wiesz, że nóż zabija na dwa rzuty?
O, zabiłem super, super zombiego.
Ile masz?
trzydzieści osiem.
Ile masz killi?
trzydzieści, czterdzieści.
Co? Zabijesz po dziesięć?
czterdzieści jeden.
Zabijesz po dziesięć od razu?
Nie. O nie, idzie do mnie taki ładny fajny slime. czterdzieści sześć.
dwadzieścia siedem.
Coś mało.
Zabijesz po dziesięć.
Okej.
Jakimś cudem zabijesz po dziesięć.
Nie zabijam.
To od razu.
Nie zabijam. Używam noży też. Więcej niż ty używam noży.
Jakim cudem nie wiem.
Proste. Super mocny to ja nie jestem. Mam to samo co ty. Więc... Czy zombiak? Nie, to jest gościu. To jest zombiak. Za to to jest. Za to to jest zo... No, rewolwer. Re... Rewol... O, boss.
E, ten megatank jest zbyt łatwy. Wow.
Mega tank. Ej, on mnie zabije zaraz. Mocny jest. Au, mam tak mało życia, że jestem na jednego strzała. Ja się ewakuuję.
Mam.
Czemu on poszedł za mną?
Nie.
On poszedł idealnie za mną, spojrzał się na mnie i powiedział: hej, nie, nie, zabiję cię, wiesz?
Bo cię nie...
Wszyscy w niego napierdzielają. Na spokojnie. A tutaj aż nożem porzucam. Rzut. O nie. Hop. Rzut.
Rzut.
Będziemy się tak z nim bić. Pół lat.
Ile masz kij?
pięćdziesiąt trzy.
Niemożliwe.
Kamieniem we mnie rzucił taki. On kamieniem rzucił.
Gdzie on jest? O, tutaj.
<laughs> A ty taki, a ty dostałeś obrażenie.
I believe I can fly.
Oh no! Ratunek on mnie zamorduje. Nie, bo najbardziej mogę się obawiać, że dostanę teraz kamień. Kamieniem dostaję i ten kamień
O nie, jeszcze, jeszcze siedem tysięcy.
siedem, nie siedemdziesiąt. Powiem ci, że to jest po tysiącach jeszcze mu zostało H P. Szybko traci. Jakaś mocna fala uderzeniowa mnie walnęła.
Mnie też.
A mnie on przytulił i wysadził mnie prawie. Game over.
Jak to?
Przegraliśmy, nie pokonaliśmy go w odpowiednim czasie. Głosuj na mapkę świąteczną.
Naprawdę?
Głosuj na mapkę świąteczną. Tutaj świąteczna mapka, właśnie. Już nikt nas nie powstrzyma i nie wybierze innej. To jest świetna, bo to jest najwięcej warto grać, najwięcej warto grać.
Wszyscy chcą tą mapę.
Event.
A my nie skaczemy.
Sześć osób na to głosowało. Okej, zaczyna się. Teraz od razu się szukamy. Ja tutaj od razu znalazłem zombie. I drugiego zombie. I trzeciego.
A ja w ogóle nie mam. O, już.
Ja dostałem motułów.
Opla. Ej, jakim cudem oni są na tyle szybcy? Jakim cudem mnie zabili?
Jakaś dziewczyna przy... Odblokował mi się nowy nóż.
To dobrze.
Automatycznie. Tobie też się odblokowuje. Odblokuje. Szybko ci się. A tutaj, gdzie się tak... Gdzie się dużo osób strzela z zombiakami, to tam ja jestem.
Na mnie leży pięćset zombie, a na ciebie nikt.
Ile masz kili? Ile masz kili?
Nie powiesz.
A ja mogę powiedzieć ci, ale pod warunkiem, że ty powiesz mi.
Na mnie leży pięćset zombie, no.
Co? O co ci chodzi?
Jest dużo zombie na mnie.
Co?
Wszyscy zombie na mnie.
To gdzie jesteś? Ci pomogę.
Zabili mnie.
Nie. Coś mi nie powiedzieć, jak się odzywasz.
E, e, jakiś fast elf. Fast elf mnie bije. I za fast...
Mnie też.
Fa, tank elf.
Ja... Tam kelp właśnie. Na mnie też.
Explosive elf. Zaczęły przychodzić elfy.
No. Jakiś elfy. Zabijało mnie. Santa.
Santa?
No.
Normalnie Mikołaj?
No.
Powinien być jako boss.
Nie, napisane jest po prostu Santa. Ale zabili go.
No, no bossem będzie zombie sam. Zombie Mikołaj będzie bossem. Na sto procent. Albo elf.
Nie. On jest mały. Lawa zombie. Ice zombie.
A ja, ja, gdzie ja mogę? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie, gdzieś tam. Obok domku.
Którego domku?
Czerwon, czerwonych, zielonych, niebieskich.
Zabili mnie! O no. Okej, to już...
Pierwszy raz.
Mnie?
No to który?
Jesteś w domku? Ej, to stój tam.
Jestem obok domków. Pojawiam się. Sto kill masz.
Kto ma sto, sto kill?
Ty.
Widzę cię.
Masz sto kill, tak?
Nie.
Tak.
A ile ty masz?
pięćdziesiąt pięć.
Tak, mam sto killi.
No wiedziałem.
No przepraszam, no nie mogłem cię okłamać, no mam sto killi. Ale nie wiem, bo zacząłem wcześniej i ty dołączyłeś później. Hop.
O nie.
Widzę, jak giniesz.
Zbugowałem się. Haha. Tylko ty.
Spójrz się na mnie. O nie! Znowu umarłem?
Nie masz sztuki?
Tutaj jestem! Koło ciebie! Tu jestem zombiakiem!
A?
Skaczę!
Czemu jesteś?
Jestem zombiakiem, skaczę tu.
Czemu?
Widzisz mnie?
Nie, nie widzę, bo umarłem.
To też może się zmienić w zombiaka, jeśli klikniesz zarażony przycisk w rogu. Ale to będzie na tyle w tym odcinku. Tym zombiakowym akcentem kończę odcinek.
O, jestem zombie.